Cześć Wam. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, od czego jest zależny wzrost naszej świadomości każdej osoby, jaka jest na naszej planecie. Dużo jest takich osób, które zdobyły pewną wiedzę i tą wiedzą się dzielą. Między innymi ja też do tych osób należę. Niemniej jednak wiele osób nie rozumie, że to, co wstawiamy, czy nagrywamy filmiki, czy wstawiamy posty jakiekolwiek z różnego rodzaju wiedzą na każdy temat, jaki jest na świecie, nie ma nic wspólnego ze wzrostem innych osób. To, co przekazujesz, daną wiedzę, nie ma nic wspólnego ze wzrostem świadomości u innych osób. Ktoś powie, jak to może nie mieć? Przecież ktoś czyta, się dowiaduje, no to ta świadomość wzrasta. Nie, to nie tak działa. Tak samo jak u ciebie to tak nie działało, czy u mnie. Bo kiedyś też może czytaliśmy wiele rzeczy. Nie wiem, książek, rozmawialiśmy z wieloma mądrymi ludźmi, oglądaliśmy wiele mądrych filmów. Ale co z tego? Jak nic z tego do nas nie dotarło. Dlaczego? Bo wtedy nasza świadomość nie była na tym poziomie, żeby to zrozumieć. Także każda wiedza, każdy wzrost jest zależny od naszej indywidualnej percepcji, tego, co postrzegamy, tego, na czym się skupiamy i tego, co rozumiemy. Bo co innego jest czytać, oglądać daną wiedzę, dany materiał, a co innego to zrozumieć. I tak samo jest ze wszystkim w naszym życiu. Tak samo chodzi tutaj o ten nasz przekaz. My staramy się pomagać innym, żeby ta świadomość wzrastała. Ale czy ta świadomość u danej osoby wzrośnie? To tylko ona to wie, bo ona wie, na jakim poziomie tej świadomości jest po prostu. Najważniejsze w naszym życiu to jest to, żeby kierować się własną intuicją, sercem, a także słuchać i widzieć znaki od naszych aniołów, przewodników, którzy każdego dnia nad nami czuwają. On, oni są zawsze z nami, dwadzieścia cztery na dobę i zawsze prowadzą nas na drodze do miłości i do świadomości. Tylko to jest kwestia naszego postrzegania, czy my to rozumiemy, czy my dostrzegamy te znaki i czy chcemy po prostu to przyjmować do siebie. Bo, <clears throat> przepraszam, często nasze wewnętrzne programy, przyzwyczajenia, jakieś wcześniejsze sytuacje, które wpłynęły na naszą osobę, że się zachowujemy w taki, a nie inny sposób, nas blokują właśnie przed tą wiedzą. Także pamiętajcie, cokolwiek dajemy, jakąkolwiek wiedzę dajemy, dajemy ją dla siebie, dla własnego rozwoju, ale rozwijając się względem świadomości, podwyższając, <clears throat> przepraszam, naszą świadomość, wpływamy na wzrost świadomości na świecie, na zbiorowy taki umysł, jaki jest na świecie. A gdy ta świadomość wzrasta na świecie, ta energia pozytywna wpływa na te osoby, które już się przebudzają i coś zauważają. Pozdrawiam.